Koncerty Taylor Swift odwołane. Poprzedni weekend dla polskich fanów Taylor Swift był zdecydowanie jednym z niezapomnianych momentów w życiu. Niestety austriaccy fani nie mieli tyle szczęścia. Organizatorzy odwołali trzy koncerty, które miały się odbyć w stolicy Austrii, Wiedniu. Od czwartku do soboty, ósmego, dziewiątego i dziesiątego sierpnia Taylor miała wystąpić na stadionie Ernsta Happela. W środę późnym wieczorem Barracuda Music zamieściło na swoim Instagramie wpis, w którym poinformowało: mając potwierdzenie od urzędników rządowych o planowanym ataku terrorystycznym na stadionie Ernsta Happela, nie mamy innego wyjścia, jak odwołać trzy zaplanowane koncerty dla bezpieczeństwa wszystkich. Amerykański wywiad miał poinformować władze Austrii o planowanym ataku terrorystycznym. Głównymi podejrzanymi mieli być dziewiętnasto- i siedemnastoletni obywatele Austrii i zwolennicy Państwa Islamskiego. Dziewiętnastoletni mężczyzna został aresztowany w środę rano. Miał znajdować się w małym miasteczku godzinę drogi od Wiednia. Według szefa Krajowej Agencji Wywiadowczej planował zabić siebie i dużą liczbę osób. Powiedział, że zamierza przeprowadzić atak przy użyciu materiałów wybuchowych i noży. Jego celem było zabicie siebie i dużej liczby osób podczas koncertu dziś lub jutro. W trakcie przeszukiwania domu głównego podejrzanego śledczy odkryli zapas chemikaliów, ładunków wybuchowych, detonatorów i dwadzieścia jeden tysięcy euro w fałszywych pieniądzach. Jego pomocnik, siedemnastolatek, został zatrzymany w stolicy. Miał być zatrudniony do pracy na obiekcie kilka dni wcześniej. O odwołaniu koncertu wypowiedział się również kanclerz Austrii Karl Nehammer. Bardzo dobrze rozumiem, że ci, którzy chcieli doświadczyć koncertu na żywo, są bardzo smutni. Matki i ojcowie opiekują się swoimi córkami i synami, którzy byli pełni entuzjazmu i oczekiwania na ten koncert. Ale ważne jest również, aby w tak poważnych momentach jak teraz nieuchronnie bezpieczeństwo było na pierwszym miejscu. Jeden z profili fanowskich wypowiedział się w imieniu fanów Fani Swift w Wiedniu po odwołaniu koncertów Taylor Swift z powodu zagrożeń terrorystycznych. Minęło dużo czasu, ale będziemy czekać wiecznie. Fani mimo odwołania koncertów nie marnowali czasu i wyszli na ulicę, by wspólnie przeżyć ten moment. Pozdrawiam z Cornelia Street w Wiedniu, gdzie odwołano koncerty Taylor Swift. Ulica jest pełna ludzi wymieniających się bransoletkami i śpiewających piosenki. Niestety wydarzenia masowe, takie jak koncerty gwiazd światowego formatu, są częstymi punktami ataków terrorystycznych. Dla przypomnienia, w dwa tysiące siedemnastym roku podczas opuszczania przez fanów koncertu Ariany Grande w Manchesterze zamachowiec Salman Abedi zdetonował bombę, którą miał w plecaku. Zginęło wtedy dwadzieścia dwie osoby i wiele osób zostało rannych. Nic więc dziwnego, że po takich doświadczeniach służby i organizatorzy nie chcieli ryzykować. Zachęcam Was do podzielenia się swoimi przemyśleniami w komentarzach i zostawienia subskrypcji, aby następny materiał Was nie ominął. Dziękuję za oglądanie i do usłyszenia. Cześć!